Witam serdecznie. Słuchajcie, stało się to, co się miało stać, czyli nie tylko Tauron już teraz sprawdza swoich prosumentów, czyli wytwórców energii domowej, przydomowej fotowoltaiki, czy to na dachu, czy na gruncie, ale też PGE. Z tym, że PGE na dzień dzisiejszy nie sprawdza tego fizycznie. Tam Tauron też ogólnie tak fizycznie nie sprawdzał, chyba że już naprawdę były jakieś duże przekręty, że tak to nazwę. No, przekręty, nie ma co ukrywać. W tej chwili zaczął robić to, nie wiem jak to powiedzieć, PGE, czyli Polska Grupa Energetyczna, do której jest większość prosumentów przyłączona, szczególnie w starym systemie netmeteringu. I o co chodzi? Ja Wam będę robił takie przebitki może gdzieś tam, bo mam już takie pismo, które przyszło z PGE właśnie. Chodzi o to, że przekraczana jest moc, czyli tak w skrócie, na dachu macie 10 kW pika, a wysyłacie momentami przy dobrej pogodzie 12 kW, tak, do sieci. To jest z automatu wyłapywane i to była tylko kwestia czasu, kiedy oprócz Tauronu zrobi to jakaś inna firma. Oprogramowanie odpowiednie do systemu, to nie trzeba przyjeżdżać, to nie musi człowiek tego sprawdzać, to wystarczy tylko odpowiednie oprogramowanie i wyłapuje każdego, który łamie jak gdyby umowę, którą zawarł z zakładem energetycznym. W tym przypadku PGE. Robił to pierwszy Tauron, myślę pewnie, że będzie za chwilę robiła to Enea i Energa, tak samo albo już robi. <clears throat> I co? I sprawdza dwie rzeczy. W tym właśnie systemie, i to żeby jeszcze każdy raz zrozumiał, to nie musi człowiek tutaj przyjeżdżać, nie musi niczego szukać. Wystarczy w systemie odpowiedni program albo skrypt, który pokaże, czy mając zainstalowaną instalację fotowoltaiczną o mocy na przykład 10 kW pika, wysyłacie 12 kW mocy. Ewentualnie, czy nie wysyłacie energii elektrycznej powyżej, gdy w sieci energetycznej, tam za mną w skrzynce albo u sąsiadów, jest powyżej 253 V, tak? Napięcie. Więc, bo tak się też zdarza. Ludzie nakupowali tego szajsu reklamowanego na tych górowskich naszych takich kanałach. Każdy wie, o kim pewnie mówię, bo to nie tylko jedna osoba to reklamowała, że możecie mieć w domu 250 i wasz falownik pracuje i wysyła do sieci energię, a tam jest 270 już. No i to wszystko w tej chwili zostaje wyłapywane Ja uważam, że też bardzo dobrze, szczególnie nie chodzi mi o tą moc taką podwyższoną, czyli zamiast 10 kW pika, 10 kW wysyłacie 12, tylko o to, co dzieje się z podwyższaniem napięcia w sieci, a wasz falownik sobie spokojnie dalej wysyła, pracuje i jest jak gdyby nigdy nic. A to nie jest prawda, no bo przez to, że <laughs> wasza instalacja pracuje, komuś siadają żarówki, komuś siadają coś inne urządzenia elektryczne, bo jest za wysokie napięcie, a te urządzenia nie są przystosowane do tak wysokiego napięcia do pracy, tak? Ja rozumiem osobę, która zainwestował tam, nie wiem, milion złotówek, tak żartuję oczywiście, nie wiem, 10, 20, 50 tysięcy w fotowoltaikę i by chciał tą energię cały czas wysyłać. Ale tak nie powinno się dziać i w tej chwili PGE to wyłapuje. Też tak jak robił to Tauron. Ja Wam też powiem, co zrobić, jeżeli do Was takie pismo trafi. Czyli tak, chodzi o to, że na przykład PGE wyłapało Was, że przekraczacie moc wysyłaną od mocy zainstalowanej w swojej instalacji. I tutaj w tym momencie, czyli to najczęściej chodzi o co? O to, że do 10 kW pika było 20% Wam potracają, a powyżej 10 jest 30%, tak? Więc niektóre osoby sobie pomyślały, a co mam tracić, to zamontuję sobie 12 albo 15 kW pika na dachu i jakoś tam może to przejdzie. Ale już w tej chwili w PGE to nie przechodzi, PGE to wyłapuje z automatu. Po kolei większość osób albo już dostała, albo będzie dostawała takie pismo ostrzegawcze, ostrzegawcze cały czas i całe szczęście dla tych osób, które właśnie przekraczają moc tą wysyłaną od swojej mocy zainstalowanej, tak? To akurat dla sieci nie jest jakoś szkodliwe, przynajmniej dla sąsiadów. I tutaj w tym momencie co trzeba zrobić? No po prostu, jeżeli macie falownik, gdzie można ograniczyć moc wysyłania, to od razu ograniczamy moc wysyłania do 10. Jeśli nie, no to nie wiem, odepnijcie dwa panele, 3, bo jeżeli nie odepniecie, to za tydzień, miesiąc, 2 miesiące znowu system będzie im pokazywał, że dalej robicie to, co robiliście, przyjdzie do Was kontrola. I wtedy nie będzie zmiłuj się, to pójdzie do URE. URE ma prawo nałożyć Wam 1000 zł kary i ktoś powie, a co mi tam 1000 zł? Ale pamiętajcie, że te 1000 zł może nie być tysiącem, tylko 10 tysięcy złotych, bo to nie jest jednorazowa kara, jakby za całość tej waszej złej źle zrozumianej umowy, że tak powiem, czyli przekraczania tej wysyłanej mocy, tylko od każdego zdarzenia. Więc jeżeli 10 razy was złapie, że przekroczyliście moc wysyłaną od swojej mocy zainstalowanej, to może was ukarać 10 tysiącami złotych, tak? No wtedy to już nie jest śmieszne, ani nie ma... Zresztą dobra, to zostawmy. Więc w tym momencie jeszcze raz wam powiem, jeżeli przyszło do was takie pismo, od razu ograniczamy moc wysyłania. Od razu i nie ma nad czym się tam zastanawiać, tak? Żeby właśnie nie zapłacić potem kary. Następnie co robimy? Idziemy do zakładu energetycznego, w tym wypadku do PGE i zgłaszamy, albo w międzyczasie rozbudowujemy, dobudowujemy jeszcze jakąś tam fotowoltaikę. Zamiast tych 13 kWp już będziemy mieli 19 kWp i zgłaszamy to wszystko legalnie, montujemy i zgłaszamy do PGE. PGE z tym, tutaj trudna jest sprawa z tym integratorem, czy on jest tam potrzebny, czyli możemy jechać na jednym falowniku albo znaczy na dwóch falownikach i niby PGE też tego wymaga, ale powiem szczerze tak na marginesie, że chyba tego nie sprawdza. Ale lepiej wtedy powiedzmy założyć większy falownik jeden, te małe po prostu wywalić. Tak moim zdaniem to powinno wyglądać, ale oczywiście każdy może zrobić tam jak uważa, bo wiem, że akurat w tej firmie tak dokładnie tego nie sprawdzają, czy tam jest ten integrator, czy nie ma. Bo ja nie powiem wam, o co chodzi. Tu chodzi o to, żeby PGE w razie czego mogło wyłączyć waszą instalację. I jeśli wyłączę na przykład tylko jeden falownik, no to dwa mogą jeszcze, jeden czy dwa mogą działać. Więc po to jest potrzebny ten integrator, że jak wyłączą waszą instalację, bo pewnie wcześniej czy później do tego dojdzie, że będą też wyłączali dla osób fizycznych, czyli do takich gospodarstw domowych jednorodzinnych, jak powiedzmy u mnie jest, to będą mogli sobie wyłączyć całą instalację. A z tego co wiem, właśnie tak to działa integrator, chociaż ja tam znawcą nie jestem, że jak nie macie tego integratora, to oni wyłączą, ale się okaże, że wyłączą tylko jeden falownik, tak? Podpięty jak gdyby główny, ten, nie wiem, o największej mocy. Ale tutaj nie będę o tym dyskutował, bo na tym się na tyle nie znam, więc zostawmy ten temat. Więc jeżeli dostaniecie takie pismo, jeszcze raz, idziemy do zakładu, zgłaszamy rozbudowę instalacji, jeśli trzeba, zwiększamy falownik, jeśli nie trzeba, próbujemy dostawić drugi, powiedzmy, albo że mamy już dwa, bo ta instalacja tak faktycznie już najczęściej istnieje Czyli musimy tam troszeczkę zachachmęcić, że rozbudowujemy, powiedzmy, fotowoltaikę o te 5 kWp czy 9 kWp z 10 do 19, tak? I to jeszcze wszystko jest tak przechodzi, no przejdziemy na te 30%, ale to i tak będzie się opłacało. I to jest tak na szybko. Możemy oczywiście nic nie robić, ale jak nic nie będziemy robili, no to jest trochę lipa, tak? Po tym piśmie ostrzegawczym właśnie najlepiej, tak jak Wam powiedziałem, obniżyć wysyłanie do sieci, żeby już dalej tego nie było wysyłania powyżej mocy zainstalowanej. No i niestety trzeba, nie trzeba, ale zrobić to już na papierze, żeby nie było potem problemów. Trudno, traci się te 10% życie, trzeba być konsekwentnym, tak? Net metering i tak jest tak opłacalny, że to się opłaca, więc to nie ma jakiegoś większego problemu. A teraz zostaje ten drugi problem, czyli przekraczanie napięcia w sieci, podwyższanie, podbijanie napięcia w sieci przez klientów, ludzi, którzy no przecież zainwestowali tą masę kasy i chcieliby, żeby ta fotowoltaika pracowała, prawda? A tu napięcie w sieci jest za wysokie, powyżej 253 i falownik nam się wyłącza. Więc to jak Wam chyba już na początku powiedziałem, na niektórych kanałach, tych górowskich, jak ja to nazywam, reklamowali to dziadostwo. Ja też nie dziwię się trochę ludziom, że oni by chcieli wysyłać tą energię, ale niestety to tak nie działa. To tak nie może być, żebym ja na przykład wiedząc o tym, że tam jest 260, to sobie zamontował takie urządzonko i ono będzie mi dalej wysyłało energię do sieci, podbijając energię tą w sieci do, nie wiem, napięcia 265, dla sąsiada wywali coś tam. Sąsiad oczywiście najczęściej nie będzie wiedział, dlaczego tak się stało. No cóż, coś się stało, się zepsuło, tak? Ale to tak działa. Podwyższając napięcie, pamiętajcie, działacie nie sobie, bo macie te urządzonko super wspaniałe, które wam obniża napięcie, ale przeciwko swoim sąsiadom. Dobrze ci sąsiedzi jeszcze o tym w większości wypadków nie wiedzą, ale pewnie wcześniej czy później, mam nadzieję, że dzięki mnie też, się dowiedzą i każdy taki sąsiad powinien przyjść i powiedzieć: słuchaj, pokaż mi napięcie w gniazdku, albo sprawdzić napięcie u siebie w domu, w jednym czy w drugim, bo pamiętajcie, mamy trzy fazy najczęściej, czy też w tym gniazdku, w tym gniazdku i gdzieś tam na oświetleniu. I powinien powiedzieć: nie gościu, i powinien przyjść do mnie jak do człowieka, słuchaj, dzidek, ktoś tam, ty, coś tu jest nie tak, u mnie jest 260, czy twoja instalacja pracuje? No, wiadomo, że człowiek się normalny nie przyzna, nie? Ale No dobra, zostawmy ten temat tutaj dla każdych sąsiadów. Wiemy, że teraz się w Polsce robi tak, jak jest, jak było w tym filmie Sami Swoi, czyli Kargul i Pawlak. Ja bym wolał, żeby sąsiedzi jednak żyli w zgodzie, bo te podwyższone napięcie, no to oczywiście jest wina starych instalacji, tych elektrycznych, starych systemów, starych transformatorów i to jest wina przedsiębiorstwa, zakładu energetycznego, że nam nie mogą tego napięcia obniżyć na zaczepach w transformatorze czy gdzieś tam, żebyśmy mogli tą energię wysyłać. Ale jest jak jest na dzisiaj i tutaj ten drugi problem z tymi urządzeniami, które obniżają wam napięcie po to, żebyście sobie mogli fajnie wpychać swoją energię do sieci, to niestety jest gorszym już takim problemem dla osób, które tej fotowoltaiki nie mają. I tu chyba nie ma o czym rozmawiać i za to, szczerze powiem, bym karał bez żadnego zmiłowania. Tu wam powiem, że jeszcze dobrze, że PGE nie może na dzień dzisiejszy zerwać z wami umowy, abyście potem na przykład przeszli na nową umowę na net billing. To tylko szczęście, jak gdyby można powiedzieć, w nieszczęściu, tak? Szczęście, no szczęście, że tego nie może, bo gdyby tak było, to może by tego ludzie nie robili. Ale za podwyższanie napięcia w sieci, to powiem wam szczerze, że ja bym normalnie od razu z automatu przerzucał takich klientów z automatu, od razu w net billing. Chcecie? Macie, ale będziecie rozliczani inaczej. Każdy wie, że net billing jest dużo mniej, albo nawet połowy nie ma opłacalności tego, co net metering, tak? Także tyle. Mam nadzieję, że tam gdzieś w przebitkach Wam pokazałem, jak to wygląda mniej więcej, takie pismo od PGE. Znacie już moje zdanie na ten temat. Szczególnie, bo te podnoszenie tej mocy, no to ja rozumiem niektórych ludzi tam, to nie ma jeszcze problemu, tak? To jest tylko takie kombinowanie, ale podnoszenie napięcia w sieci to według mnie nie jest już ok, ze względu na moich, waszych sąsiadów, tak? Także tyle w temacie i wystrzegajcie się tego. Jeśli możecie, to dostaniecie takie pismo z PGE, no to ja wam powiedziałem, bo to szczególnie chodzi na dzień dzisiejszy właśnie o to moc wysyłaną, przekraczaną przez od tej mocy zainstalowanej. Można to spokojnie ogarnąć, czyli na początek robimy, jeszcze raz wam powtarzam, obcinamy moc wysyłaną, jeżeli mamy taką opcję w falowniku, Lub musimy odłączyć, nie wiem, 1, 2, 3 panele, jak też mam taką opcję. No i załatwiamy szybką papierologię. Jeśli mamy za małą moc przyłączeniową w domu, to robimy najpierw, wiadomo, że jest pierwszą rzeczą, trzeba zwiększyć moc przyłączeniową budynku, tak, też w zakładzie energetycznym. Następnie zakładamy, jak gdyby dokładamy instalację, powiększamy ją, zwiększamy, jak zwał, tak zwał. Pamiętajcie, że tam chodziła jakaś plotka, nie wiem kto ją wymyślił, że PGE przy zwiększaniu mocy instalacji od razu przerzuca Was na net billing. To jest totalna nieprawda, ściema, jest oficjalne stanowisko PGE, że nic takiego nie istnieje, że ktoś sobie coś wymyślił, jakąś bzdurę, nie wiem, może na YouTube dla oglądalności, że do 50 kWp zmienić system rozliczania z net meteringu na net billing może tylko klient, który na przykład będzie chciał tak sobie przejść na ten inny system rozliczeń, co oczywiście ja nie wierzę w to, bo to nie ma totalnego sensu finansowego szczególnie. I tyle. Deszczyk u nas pada, zimno się zrobiło. I co jeszcze wam powiem? Pomidorki dojrzewają, bo na krzaku nie chcą. Luśka sobie tam stoi i słucha, co ja mówię. Także fajnie jest. Ogólnie. Dobrze, że od razu PGE nie może nałożyć kary samo z siebie, nie może wyrzucić nas do netbillingu, nie może rozwiązać z nami umowy, bo to wszystko jest troszkę inaczej w ustawie zapisane. Ja wiem, że niektóre osoby zaraz powiedzą, a na pewno, poczekaj, zobaczysz, za chwilę tak zrobią. Ja nie wierzę w to. Myślę, że net metering będzie się po prostu wygasał, wygasał, wygasał. Chyba najszybciej to mają, nie wiem, jeszcze kilka lat ładnych i on po prostu będzie pomału, pomału wygasał i tak to się skończy. Przejdziemy na jakiś net billing tak samo za, nie wiem, jedni za 8 lat, inni za 10 lat, jeszcze inni za 11, 12 i będziemy wszyscy w takim samym systemie albo bardzo podobnym. I tyle. Deszcz zaczął padać. Dobrze, niech pada. Także trzymajcie się. Pozdrowionka.